Niemcy wycofują się ze zobowiązania wobec NATO w trybie pilnym i bez konsultacji z sojusznikami, co oznacza ta decyzja dla bezpieczeństwa Europy i świata. Przedostali się przez barierę. Straż Graniczna sama pokazała to na nagraniu. Jak do tego doszło i dlaczego w ogóle wystąpiło takie przeoczenie? Nowy ambasador Niemiec w Rosji. Nietypowe powitanie podczas ceremonii wręczania listów uwierzytelniających. Prezydent Putin zaskoczył nowego ambasadora Niemiec nietypowym gestem. Co takiego zrobił Putin i jak zareagował Łukasz? Sejmowe wydatki nowej minister. I już są poważne kontrowersje. Nowa minister wydała kupę kasy, zobaczycie sami na co. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie, zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku. Zachęcam do subskrybowania lub obserwowania naszej strony, jeśli korzystacie z Facebooka, żeby być stale na bieżąco z nowymi filmami, które wychodzą codziennie o szóstej trzydzieści i osiemnastej. Nie zapomnijcie o tym, żeby koniecznie subskrybować i obserwować, no wtedy będziecie dostawali powiadomienia. Dwa razy dziennie, szósta trzydzieści, osiemnasta. My lecimy już z pierwszym tematem.
Darf ich Sie alle ganz herzlich begrüßen heute zur öffentlichen Anhörung.
Rząd Niemiec wycofał się ze zobowiązania do wzrostu wydatków na obronność do dwóch procent produktu krajowego brutto rocznie, co jest celem organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Jak informuje Reuters, powołując się na źródło w niemieckim rządzie, odpowiedni zapis w projekcie ustawy o finansowaniu budżetu uchwalonej przez gabinet kanclerza Olafa Scholza został usunięty w trybie pilnym. Zmiana ta oznacza, że Niemcy będą dążyć do osiągnięcia celu organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego w postaci wzrostu wydatków na obronność do dwóch procent produktu krajowego brutto w perspektywie pięciu lat. Rzecznik rządu w Berlinie odmówił komentarza na temat szczegółów projektu ustawy. Niemcy krytykowani przez sojuszników, jak przypomina Reuters, w przeszłości sojusznicy z organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego ostro krytykowali Niemcy za to, że nie przeznaczają dwóch procent produktu krajowego brutto rocznie na obronność. Kanclerz Republiki Federalnej Niemiec Olaf Scholz mówił w czerwcu ubiegłego roku, że Niemcy wkrótce będą miały największą armię konwencjonalną wśród europejskich członków Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Po rosyjskiej inwazji na Ukrainę Scholz zapowiedział przeznaczenie stu miliardów euro na armię, co zwiastowało poważne zmiany w polityce bezpieczeństwa Niemiec. Pieniądze miały zostać wykorzystane w ciągu kilku lat na zwiększenie regularnego budżetu obronnego Republiki Federalnej Niemiec o około pięćdziesiąt miliardów euro i umożliwienie realizacji natowskiego celu przeznaczania co roku dwóch procent produktu krajowego brutto na obronność. Nie jest jasne, czy Berlin utrzyma wydatki wojskowe powyżej tego progu po wyczerpaniu się specjalnego funduszu, który ma wesprzeć Bundeswehrę, zwraca uwagę Reuters. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Polska przeznaczyła na obronność dwa i cztery dziesiąte procent produktu krajowego brutto.
Spośród wszystkich krajów Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego więcej wydały tylko Stany Zjednoczone i Grecja. Przyjęty przez Sejm budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przewiduje wydatki na obronność w wysokości dziewięćdziesięciu siedmiu i czterech dziesiątych miliarda złotych, czyli blisko cztery procent produktu krajowego brutto. Celem rządu jest zwiększenie liczebności sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej do trzystu tysięcy, dwustu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy zawodowych i pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej.
Der Fraktionen der S
Rząd Niemiec, znany ze swojej nieustępliwości i konsekwencji, postanowił znowu się sprzeciwić. Wycofanie się ze wcześniejszych zobowiązań względem NATO to jedno, ale wycofanie baterii systemów obrony powietrznej Patriot z Polski to już wyraźny sygnał, że Berlin ma swoją własną wizję bezpieczeństwa i niekoniecznie będzie mu po drodze z bronieniem bezpieczeństwa i granic Polski. Wolą zostawić pieniądze dla siebie na własną obronę państwa niż je rozdawać? Jakby cokolwiek przeczuwali. Ale Niemcy nie pierwszy raz coś odwołują, przerywają lub się sprzeciwiają, bo po pierwsze polskie Ministerstwo Obrony Narodowej nie wykazało nadmiernego entuzjazmu w kwestii przedłużenia stacjonowania niemieckich jednostek na naszej ziemi. Zastanawiające jest tutaj jednak, że Niemcy nie podnosili tego tematu na forum międzynarodowym. Czyżby obie strony miały swoje powody, aby nie przedłużać współpracy? Ciekawe, co? Niemcy jako jedno z czołowych krajów motoryzacyjnych w Europie oczywiście mają własne plany i interesy w tej sprawie. Minister finansów jest przeciwny zakazowi sprzedaży nowych samochodów z silnikami spalinowymi do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Chociaż Unia Europejska stawia na ekologiczne rozwiązania, to Niemcy wskazują, że rynek sam sobie wyznaczy kierunek rozwoju. No i nie dziwmy się, że Niemcy stoją przy e, samochodach, skoro produkują je od naprawdę kupy czasu i są jednymi z liderami na rynku e, światowym. No ale tutaj widzimy, że potrafią się odciąć nie tylko od NATO, ale i od Unii Europejskiej. Kiedy będzie faktycznie element i moment testu solidarności krajów w tych dwóch organizacjach, to czy faktycznie możemy liczyć na ich pomoc? Zastanawiające jest, że Niemcy mimo swojej potęgi wydają się unikać trudnych decyzji i angażowania się w działania wymagające większej odpowiedzialności. Generalnie wygląda to trochę tak, że jeśli krytyka w stronę Rosji nie poszłaby tak daleko, jak poszła dzisiaj, no to pewnie dalej by z nimi współpracowali. Wspomniana decyzja o wycofaniu patriotów, czy opór wobec unijnych przepisów dotyczących samochodów spalinowych, no to są tylko dwa przykłady, które pokazują, że Berlin wydaje się coraz bardziej izolować od reszty Europy. No i oczywiście mają prawo do własnego zdania. Ale czy my powinniśmy im ufać?
Wczoraj kolejni cudzoziemcy próbowali nielegalnie przedostać się z Białorusi przez Polskę do innych państw Unii Europejskiej. Bariera fizyczna i alerty z perymetrii umożliwiają funkcjonariuszom Straży Granicznej szybką reakcję. Bariera to też dodatkowa ochrona patroli podczas ataków, relacjonowała w środę Straż Graniczna na portalu X. Na opublikowanym filmie widzimy migranta przebiegającego przez pas ziemi wzdłuż granicy. Okazało się, że płot go nie zatrzymał. Nie wiadomo, w jaki sposób bariera została pokonana, ale mężczyźnie udaje się przebiec i ukryć w zaroślach. Wspomniana przez strażników granicznych perymetria to system detekcji ruchu i monitoringu oparty tysiącach czujników umiejscowionych wzdłuż granicy. Kiedy tylko imigrant znalazł się w zasięgu czujnika, kamera rozpoczęła rejestrację i jednocześnie przekazała informację do patrolu strażników granicznych, który szybko pojawił się na miejscu. Imigrant został zatrzymany. Strażnicy nie poinformowali, co stało się z nim później. sto dziewięć osób próbowało we wtorek dostać się nielegalnie z Białorusi do Polski. Podała w środę w codziennym raporcie Straż Graniczna. Byli to między innymi migranci z Erytrei, Maroka, Etiopii i Pakistanu. Na terenie działania placówki Straży Granicznej w Dubiczach Cerkiewnych zatrzymano dwóch Ukraińców za pomocnictwo w nielegalnym przekroczeniu granicy. Straż Graniczna poinformowała, że Ukraińcy w dwóch samochodach przewozili siedmiu Syryjczyków i dwóch Irakijczyków. Straż Graniczna podsumowała, że dotychczas w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zatrzymano pięćset pięć osób, organizatorów i pomocników w nielegalnym przekraczaniu granicy. Podlaski Oddział Straży Granicznej informował w ostatnich dniach, że osoby, które próbowały dostać się nielegalnie z terytorium Białorusi do Polski, pochodziły z czterdziestu dziewięciu krajów, a łączna liczba osób, które dotąd w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku próbowały przekroczyć granicę białorusko-polską wbrew przepisom i dostać się do Polski, przekroczyła dziewiętnaście tysięcy. Tyle prób ujawniła Straż Graniczna.
To, że ktoś próbuje przedostać się przez granicę, jest oczywiście zrozumiałe. Dla wielu ludzi jest to jedyna szansa na lepsze życie. Ale to, co jest nie do pojęcia, to fakt, jak łatwo można pokonać nasze zabezpieczenia. A przecież nie chodzi tu tylko o jednego migranta, bo jak podaje Straż Graniczna, w ciągu jednego dnia próbowało to zrobić aż sto dziewięć osób. Oczywiście nie podają nikogo, kto to zrobił, ale później z niemieckiej strony słyszymy cały czas komunikaty o tym, że trzeba przywrócić kontrole graniczne na granicy z Polską, ponieważ to wymyka się spod kontroli. Tych imigrantów nielegalnych jest naprawdę bardzo dużo. Z jednej strony mamy system detekcji ruchu i monitoringu z tysiącami czujników. Z drugiej jeden migrant, który z łatwością przekracza sobie nasze zabezpieczenia. I czyżby nasza technologia była aż tak przestarzała? A może to strażnicy graniczni nie są na tyle przygotowani, by skutecznie bronić naszej granicy? Może nie ma odpowiedniej ilości tych strażników? No przecież niedawno jakiś migrant przeciął nasz płot zwykłą piłą do metalu. Oczywiście później było to dementowane, ale tak nie do końca. Kto wie, jak było naprawdę, kiedy no, nawet dziennikarze mają utrudniony dostęp do naszej granicy. Jak to możliwe, panie Błaszczak? I może się powtarzam, ale to naprawdę ważne. Nasza granica jest tak łatwo dostępna, że powinniśmy się zastanowić nad jej wzmacnianiem, a nie tylko konferencjami prasowymi. Na koniec chciałbym tylko dodać, że sytuacja na granicy jest poważna i nie możemy jej lekceważyć. Może naprawdę powinniśmy zastanowić się, dlaczego nasze zabezpieczenia nie są do końca skuteczne. Bo przecież to nie jest normalne. Jeśli nie jesteśmy w stanie skutecznie chronić naszej granicy, to może powinniśmy się zastanowić nad tym, czy w ogóle jest sens ją utrzymywać. Albo może powinniśmy zacząć traktować po prostu tę sprawę trochę poważniej i zainwestować w lepsze zabezpieczenia, bo przecież każdy z nas chciałby się czuć w tym kraju bezpieczny. I póki co mówimy o imigrantach, ale pamiętajmy o Wagnerowcach.
Сегодня из Киева, ребята. Дело в том, что в Киеве э, министр финансов Германии приехал. И, ну,
Dotychczasowy niemiecki poseł do Bundestagu z F D P i były wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego Aleksander Graf Lambsdorff przekazał rosyjskiemu Ministerstwu Spraw Zagranicznych swoje listy uwierzytelniające i objął stanowisko ambasadora Niemiec w Rosji. Na powitanie strona rosyjska wytknęła mu konfrontacyjny i nieprzyjazny charakter niemieckiej polityki w relacjach dwustronnych. Zdaniem Moskwy antyrosyjska polityka Niemiec niszczy wieloletnią współpracę, która była korzystna dla obu stron. Zamiast tego zapanowała niedorzeczna rusofobia. Od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Niemcy znacznie ograniczyły relacje z Rosją, przestały sprowadzać ropę i gaz oraz wspierają międzynarodowe sankcje. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wyraziło wobec Lambsdorffa swoje obawy dotyczące ryzyka, jakie niesie wsparcie Niemiec dla Ukrainy i dostawy amunicji. Trudne zadanie. Tymczasem Aleksander Graf Lambsdorff w swojej nowej roli ambasadora w Moskwie stawia na pragmatyczną wymianę z rosyjską stroną. Choć sytuacja polityczna jest ogromnie trudna, a poglądy na temat Ukrainy nie mogą być bardziej różne, powiedział pięćdziesiątszystoletni dyplomata w wywiadzie z nadawcą publicznym Z D F. Mimo to liczy on na profesjonalne kontakty z przedstawicielami rosyjskiego rządu. Jak podkreślił, relacje dyplomatyczne są kręgosłupem wszystkiego.
Jako swoje najważniejsze zadanie Lambsdorff określił dostarczanie rządowi Niemiec analiz polityki rosyjskiej. Jeśli nie jest się na miejscu, nie można zauważyć zmian, powiedział. Jednocześnie dodał, że stanowisko ambasadora w Moskwie jest rzecz jasna trudnym zadaniem. Spodziewa się między innymi tego, że będzie podsłuchiwany. Dlatego ważne tematy będzie omawiał na przykład podczas spaceru po lesie, a nie w biurze. Jednak postanowił podejść do nadzoru rosyjskich tajnych służb nie tylko z dozą ostrożności, ale także ze spokojem. Nowy ambasador w Moskwie jest następcą Gezy Andreasa von Geyra. Stosunki dyplomatyczne między Niemcami a Rosją znajdują się w fazie krytycznej. Stanowisko ambasadora w Moskwie jest obecnie uważane za jedno z najtrudniejszych, które niemiecki M S Z ma do obsadzenia. Po rosyjskiej inwazji na Ukrainę oba kraje wzajemnie wydaliły wielu dyplomatów. Praca Instytutu Goethego i innych niemieckich organizacji w Rosji jest również znacznie ograniczona.
Сюда и американскую военную помощь других стран. Скажем так, на эти деньги очень многие вещи можно сделать. И учитывая то, что наш враг Россия сегодня идет в финансовом плане на дно, у них дела все хуже, то если действительно
Przypomnijmy, że relacje między Niemcami a Rosją nie były w ostatnim czasie najlepsze. Rosyjska agresja na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku znacząco je ostudziła. Niemcy jako jedni z głównych graczy w Europie postanowiły wówczas ograniczyć relacje z Rosją, oczywiście pod naciskami. To nie było tak, że od razu ograniczyli, oni cały czas liczyli na to, że Nord Stream dwa dalej będzie dla nich rentownym biznesem, no aż nie zostało wysadzone i musieli nieco zmienić front. Sankcje, przerywanie dostaw surowców energetycznych, niemiecka polityka była wyraźna i też dostała tutaj mocno po dupie. W wywiadzie dla Z D F mówił o pragmatycznej wymianie z Rosją. Z jednej strony można by powiedzieć, że to zwykła dyplomacja, a z drugiej, czy to nie jest pewnego rodzaju, nie wiem, zdrada wobec NATO, Europy, Ukrainy? Bo w końcu to Ukraina ponosi największe koszty konfliktu z Rosją, a Niemcy? Niemcy to interesy. Ciekawostką jest również fakt, że Lambsdorff spodziewa się, że będzie podsłuchiwany. I tu pojawia się pytanie, czy takie podejście do rosyjskich służb jest w ogóle mądre. Czy nie lepiej od razu przyjąć, że wszystko, co mówimy i robimy, jest po prostu obserwowane? To dyplomacja. Ale Lambsdorff postanowił podejść do sprawy z dozą spokoju. Ciekawe dlaczego. Jedno jest pewne, zmiana ambasadora w Moskwie to ważny krok w dyplomacji niemieckiej. Czy to jednak krok w dobrym kierunku? No zobaczymy. Ale jedno jest pewne, w tych trudnych czasach dyplomacja to nie jest sztuka kompromisu, ale sztuka balansowania między interesami. Przenieśmy się może do Polski.
Niemal sto tysięcy złotych przez ponad trzy lata wydała na tak zwaną sejmową kilometrówkę obecna minister zdrowia, posłanka Prawa i Sprawiedliwości Katarzyna Sójka. W oświadczeniach majątkowych od początku kadencji nie wykazała jednak żadnego auta. Nie odpisała nam na prośbę o wyjaśnienie rozbieżności. Wirtualna Polska przeanalizowała sprawozdania z wydatków na biura poselskie Katarzyny Sójki. W sprawozdaniu za lata dwa tysiące dziewiętnasty dwudziesty, czyli na początku kadencji, posłanka Prawa i Sprawiedliwości wydała łącznie trzydzieści dwa tysiące czterysta trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy na przejazdy posłów w związku z wykonywaniem mandatu poselskiego samochodem własnym lub innym. Za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok było to dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Najwięcej trzydzieści cztery tysiące siedemset cztery złote dziewięćdziesiąt trzy grosze wydatkowano w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W sumie prawie sto tysięcy złotych, a dokładnie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset trzydzieści jeden złotych. Tymczasem po sprawdzeniu oświadczeń majątkowych składanych przez obecną minister od początku sejmowej kadencji do chwili obecnej, ani razu nie pojawia się wpisany samochód, który byłby własnością parlamentarzystki. Nie ma też informacji o ewentualnym użyczeniu czy leasingu auta. Jak wynika z ostatniego oświadczenia majątkowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, Sójka nie ma domu ani mieszkania. W ubiegłym roku zarobiła zarobiła niemal dwieście tysięcy złotych z tytułu wykonywania mandatu posła. sto pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych to uposażenie poselskie, a czterdzieści pięć tysięcy złotych to parlamentarna dieta. Jak ujawniły media, nowa pani minister mieszka ze swoim partnerem Krystianem Aksamskim u teściów, właścicieli firmy A M I, jednej z największych firm drobiarskich w Europie. W ubiegłym tygodniu trzydziestosiedmioletnia posłanka Prawa i Sprawiedliwości została powołana przez prezydenta Polski Andrzeja Dudę do rządu. Zastąpiła na stanowisku ministra zdrowia Adama Niedzielskiego. Przypomnijmy, że od połowy stycznia tego roku obowiązują posłów wyższe stawki za używanie prywatnych samochodów do celów służbowych.
Nie ukrywajmy, w świecie polityki pojawiają się różnego rodzaju paradoksy, lecz paradoks podróżującego auta bez auta to już jakaś perła w koronie absurdów. Wchodzimy tutaj na teren, gdzie logika zdaje się być jedynie nieproszonym gościem. Nie chcę być tutaj jakiś niesprawiedliwy. Możliwe, że minister Sójka posiada tajny talent do teleportacji, ale korzysta z niewidzialnej dywanowej taksówki rodem z bajek. A może po prostu, nie wiem, lubi chodzić pieszo. Chociaż trudno uwierzyć, by piesze wędrówki były aż tak kosztowne.
No nie oszukujmy się. Ale cóż, zaufanie do polityków w naszym kraju zdaje się być równie niewidziane jak samochód pani minister. Kiedy pojawia się na horyzoncie jedno, no to drugie zanika w ciemnościach. Raz jeszcze zapraszam do subskrypcji i obserwowania nas na fejsie. Trzymajcie się ciepło, no i heja.